Ben, ben, witam widzowie. W świątecznym, w świątecznym nastroju. Dzisiaj święta. Chłodno, śnieg z deszczem pada. No, może na dzisiaj będzie ten śnieg normalnie. Nic nie wiadomo. Ja też życzę wam wesołych świąt. Dużo prezentów, prezentów pod choinkę, żebyście mieli dużo prezentów. A i mam dla was, widzowie i fani, informację. E, przekładam wam te pozdrowienia na jutro, bo ja dzisiaj jeszcze muszę jechać e, pokupować na stół wigilijny i dlatego dzisiaj nie wiem, czy się wyrobię. Jak się nie bym nie wyrobił dzisiaj, widzowie, to ja jutro około dwunastej będę startować z pozdrowieniami, tymi zaległymi, które zamówiliście przez tydzień. Jest taka informacja, widzowie i fani, żebyście nie byli źli tego typu. Wolę wam przekazać, niż was oszukiwać. Żebyście wiedzieli, sorry widzowie fani, ale przed świętami to jest napięty plan, że to jest poezja. Dlatego wolę wam przekazać informacje, widzowie i fani, niż was oszukiwać. Dlatego tak jak powiedziałem, sorry widzowie, bo miałem to dzisiaj ogarnąć wam, w południe nie ogarnę wam, jutro ogarnę. I jutro będziecie czekali na moje pozdrowienie, tylko ja pod jednym warunkiem. Na fanpage będę wystawiał wam pozdrowienie, nie będę wam wysyłał na free, bo nie mam kiedy, co jak. Wyślę wam na fanpage i będziecie czekali. No, co zrobić? Nic nie zrobię. Tego typu, no co? Trzeba jeszcze pokupować na stół wigilijny. Dlatego tak dzisiaj jest napięty plan, dzisiaj strasznie. A jeszcze do tego śnieg z deszczem. Mam nadzieję, że to będzie się trzymało. No ale to nic nie wiadomo. Może wreszcie będzie klimat świąteczny tego typu ze śniegiem, ale to nic nie wiadomo. Co jak. Dlatego widzowie fani, ogólnie chciałem też podziękować za wczorajszego streama, co robiliśmy dla was trzy godziny stream. Bardzo ładnie ten stream wyszedł, taki świąteczny, bo chcieliście stream świąteczny, dla was zrobiliśmy.
Na z tego streama wczorajszego. Jak ktoś jeszcze nie oglądał, to zapraszam na mój fanpage i na fanpage Kobry. I ogólnie chciałem tu podziękować widzowie i fani za to, że Kobra ma trzysta, trzysta ileś tam lajków. Dzięki wam, bo każdy lajkuje. No i ja postaram się jeszcze na swoim fanpage'u wystawić i fanpage'a, żeby urósł sobie na spokojnie. No życzę wam wesołych świąt. Najedźcie się przy stole tego. I tak mówię, dużo prezent pod choinkę, żebyście dostali. Bo tradycją jest tradycją. W tym sensie, że zawsze pod choinkę się dostaje prezenty. A niektórzy rózgi. No. Dlatego tak mówię. Zasługujecie na e, prezent pod choinkę czy rózgi? No. Ciekawy jestem, kto się przyzna. Właśnie czekam na tramwaj, żeby jechać i ogarnąć zakupki na stół wigilijny. Dla was też mam niespodziankę, ale to wkrótce zobaczycie. Nie mogę tej tajemnicy zdradzić. Musicie czekać i po prostu doczekacie się. Te też dostajecie, e, od nas dostaniecie coś fajnego. E, co kupię e, Kobrze na gwiazdkę. A kosmetyki? No bo Kobra lubi kosmetyki. Lubi. Bardzo lubi kosmetyki. Lubi się malować. No to pomyślałem, że na gwiazdkę coś takiego ode mnie dostanie. Wow. Chłodno. To co tak się z deszczem? Gdzieś się nie coś... Słońce pokazuje. No, no dobra. Nie będę przedłużać wam czasu, bo też się dzisiaj śpieszycie na pewno na, na Wigilię świąteczną dzisiaj. W ogóle, tak jak mówię, wesołych świąt życzę wam, dużo prezentów pod choinkę i spędzić bardzo ładnie z rodziną.
A pytacie się, co na Sylwester. My na razie nie planujemy Sylwestra. Na razie nie ma planów, ale z czasem może być tak, że yy, będą plany, ale to jeszcze o tym nie myślę. Ja dostałem rózgę, a ty co? A nie wiem, tego to nie wiem. Rózgi to nie, na pewno nie. Na pewno nie. No, jak byłeś niegrzeczny, Kamil, no, zasłużyło cię za, na rózgę. No, a mówiłem, mówiłem, bądźcie grzeczni. No dobra, kończę. Trzymajcie się, bo zaraz będę miał już tramwaj. Trzymajcie się. Do usłyszenia w następnym odcinku. Bez.